Cześć, witajcie w materiale z Diablo Immortal. To jest gra, która oczywiście swego czasu wywołała mega oburzenie wśród fanów Diablo i nie tylko. I tak po jakimś czasie się człowiek zastanawia właściwie, dlaczego tak się stało. Szczególnie po ograniu wersji alfa, z którą mogłem spędzić sporo czasu. Nabiłem trochę leveli, nie osiągnąłem maksymalnego poziomu, bo na to potrzebuję trochę więcej czasu i nie wiem, czy nawet chcę w alfie aż tak daleko dobrnąć, bo to trochę psucie sobie zabawy na pełną wersję, bo postępy się nie przeniosą do pełnej wersji. Natomiast ogranie tej gry już tak porządnie pozwala się przekonać, że jest po prostu świetna. Mam wrażenie, że gram w Diablo 3, tylko że na komórce. <laughs> Czyli jakby wszystko jest super, bo mi się Diablo 3 bardzo podobało osobiście. Oczywiście pod względem endgame'owym i porównując złożoność systemów na przykład do Path of Exile i tak dalej, to wiadomo, Diablo 3 jest trochę bardziej casualowe, tak? Ale to też o to chodzi. Dla mnie, ja osobiście już nie mam trochę czasu, żeby aż tak dużo inwestować czasu w gry tego typu, jak na przykład w Path of Exile, więc trochę mi to zawsze odrzucało od tej produkcji Grinding Gear Games. Natomiast Diablo 3 było taką bardzo przyjemną produkcją, żeby sobie usiąść, wykonać tam parę misji, szczególnie w tym trybie przygodowym, który tam się odblokowywał w pewnym momencie w dodatku i tu jest bardzo podobnie, w sensie misje są w miarę krótkie, są konkretne, szybko zdobywamy levele, szybko zdobywamy jakiś nowy sprzęt, jest dużo pobocznych takich wyzwań, są nawet eventy takie światowe, world events i spotykamy w nich innych graczy, więc tak naprawdę Diablo Immortal jest w pewnym sensie przedsmakiem Diablo 4, chyba jeżeli chodzi o strukturę. Tak mi się wydaje, nie do końca oczywiście, bo tu są o wiele mniejsze lokacje i tak dalej. To jest tak jak mówię, to bardziej przypomina Diablo 3 pod względem w ogóle stylu oprawy graficznej. Natomiast są tu takie momenty, co zobaczycie zresztą w tym gameplayu przez momencik, chociaż nie wiem, czy tam był jakiś world event. W każdym razie jest tak, że sobie wchodzimy na jakąś lokację, powiedzmy mijamy jakieś miejsce, coś tam się dzieje, coś wrogowie i się okazuje, że tam jest dwójka innych graczy i walczą z jakimś minibossem. Dołączamy się do nich, po prostu wchodząc na ten obszar i wyskakuje nam takie powiadomienie, że tu trwa World Quest i możesz w nim pomóc, też zabijając tego bossa. I zabijacie sobie bossa razem z innymi graczami, a potem wszyscy się rozchodzą, jak dostają nagrody. To jest bardzo fajne, to jest taki system znany z wielu gier MMO, gdzie po prostu właśnie są tego typu World Questy. Przy czym bez obaw, jeżeli chodzi o MMO-wość Diablo Immortal, bo tutaj ja tych graczy praktycznie nie spotykałem właśnie poza takimi miejscami, które się zdarzały może, nie wiem, raz na 40 minut, raz na 30 minut. Spotykałem tak naprawdę kogoś tam, czasem przebiegł gdzieś tam w rogu ekranu, widziałem innego gracza, ale tak to nie jest gra MMO i tak samo będzie w Diablo 4, więc tutaj niektórzy mają obawy, że to się zmieni w MMO, to tak w ogóle nie ma takiego poczucia tutaj.
My patrol and I, we were ambushed by the undead, and my sword was broken in the fray.
Natomiast taki element tej współpracy okazjonalnej, że się spotykamy, pokonujemy jakiegoś potwora silniejszego, to jest spoko i przy okazji okazja do nagród.
I barely escaped. Without a weapon, I've got no chance of making it to Guards Watch.
Ogólnie pod względem takim wykonania to Diablo Immortal jest po prostu jak pełnoprawna gra, w tym sensie, że Mamy takie same, nie takie same cutscenki dokładnie, ale mamy właśnie przerywniki z dialogami, wszystko jest dubbingowane, nasz bohater ma głos, czyli każda klasa ma inny głos, bo jest 5 klas, czy nawet 6 będzie w pełnej wersji tutaj.
If you can wrest a usable blade from the risen dead nearby, I'll be in your debt.
Ja osobiście gram czarodziejem, bo najbardziej lubię czarodzieja w grach tego typu, szczególnie w Diablo 3, gdzie on jest bardzo taki dynamiczny i w ogóle mobilny, można powiedzieć. Fajnie, że na przykład są tutaj niektóre zaklęcia, których nie było w Diablo 3, więc nie czujemy, że to jest dokładnie to samo, albo odblokowują się trochę w innej kolejności niż w Diablo 3, więc nie mam poczucia, że gram tym samym Wizardem, co jest spoko, całkiem zrobione. Natomiast jest jeszcze Nekromanta, na pewno Nekromantę będę chciał spróbować kiedyś. Tym bardziej, że tutaj na przykład występuje postać z Diablo 2, Nekromanta Xul się pojawia jako jeden z NPC-ów takich ważniejszych na początku, więc mamy te takie połączenia z innymi jakby częściami Diablo fabularne. Na początku jest zupełnie inna lokacja, której chyba wydaje mi się, że nie odwiedzaliśmy, przynajmniej nie z tej strony świata, bo odwiedzamy kryptę na pewno tego, Leorika, czy jak mu tam było, tego od nieumarłych. W ogóle jest taki dungeon, ale o tym za moment powiem. Tutaj z kolei właśnie widzicie Xula, o którym mówiłem wcześniej, nasz nekromanta z Diablo 2, który w tym roku też się pojawi w pewnym sensie, no bo przecież Diablo 2 Remastered, w ogóle to będzie bardzo dobry rok dla fanów Diablo. I tak właściwie ten materiał chciałem zrobić głównie z tego powodu, że był taki niesmak po tym Diablo Immortal po zapowiedzi i tak się człowiek zastanawia właśnie rozważając to, dlaczego właśnie tak się stało. Czy to było dlatego, że wtedy Blizzard nie zapowiedział Diablo 4, wszyscy oczekiwali Diablo 4, a pokazano Diablo Immortal? Chyba, wydaje mi się, że głównie o to chodziło, tak? Bo sam fakt, że istnieje Diablo mobilne, jakby, no spoko, no jeżeli ktoś naprawdę nie lubi grać na komórce, to nie musi grać, to tego nie robi ten sam zespół, który robi Diablo 4, to nie ma żadnego wpływu na produkcję Diablo 4. I no właśnie, a przy okazji to jest naprawdę dobra gra. Ja osobiście nie lubię grać na komórkach. Szczególnie, że to jest sterowanie dotykowe, tutaj nie podłączamy pada, twórcy dopiero rozważają takie coś, że może dodadzą sterowanie padem kiedyś, natomiast to jest gra, której sterujemy dotykowo. Kładziemy palec mniej więcej gdzie chcemy z tej lewej strony ekranu, widzicie zresztą takiego wirtualnego analoga, który się pojawia, jak się poruszam. To w różnym miejscu możemy to sobie dowolnie ustawiać. Tam gdzie dotkniemy palcem, że tak powiem, to tam się pojawia ten analog. No i mamy też po prawej stronie czary, sobie klikamy. Celowanie jest bardzo intuicyjne, wszystkimi czarami, którymi musimy wycelować właśnie, czyli właśnie promieniem lodu na przykład też się wygodnie celuje. Jestem zaskoczony wręcz, jak dobrze mi się w to grało, znając siebie i znając ten fakt, że ja nie przepadam za graniem na komórkach. I naprawdę, szczerze mówiąc, bo ja gram na modelu Mi 9T Xiaomi i musiałem grać na ustawieniach medium i akurat i tak w tym roku, czy tam w przyszłym pewnie będę zmieniać telefon, więc teraz już <laughs> wiem, że będę chciał zagrać na pewno w Diablo Immortal na wyższych ustawieniach troszeczkę, chociaż i tak nie wygląda źle. Oczywiście dzisiejszy materiał jest wyjątkowy jak na nasz kanał, bo nigdy nie nagrywaliśmy komórki, znaczy żadnej gry mobilnej, więc trochę musiałem tutaj coś wykombinować, żeby nie robić z tego jakby full screena, no bo to by było troszkę zbyt rozpikselowane. Wersja alfa działa bodajże w 720p, tylko nie wiem, jak będzie w pełnej wersji, czy to będzie trochę więcej. W każdym razie Nie chciałem, żeby to wyglądało nierealistycznie. No, w każdym razie, o, tu przykład kolejny, dłuższej rozmowy między Xulem i jego byłą uczennicą. Konflikt mentor kontra właśnie dziewczyna, którą trenował w sztuce nekromancji. Więc ta fabuła jest, jeżeli chodzi o właśnie fabułę, to jest tak poprowadzona jak w Diablo 3, tak? Jeżeli interesuje was lore tego świata i tak dalej, to tutaj dostaniecie sporo, wydaje mi się, o wiele więcej tego samego, tak? Co już lubicie. Natomiast jeżeli byście sceptycznie nastawieni, to ja po prostu polecam spróbować, jak to już wyjdzie, no to będzie gra free to play. A i co ważne, w ogóle nie jestem atakowany mikropłatnościami. Nie mam w ogóle poczucia, że gra mi mówi, hej, zobacz, tu możesz zapłacić, żeby coś tam mieć lepiej, więcej. W ogóle tego nie czuję i wszystko się odblokowuje bardzo sprawnie i ładnie, więc to też jest bardzo ważne, ale wrażenia bardzo pozytywne, tak jak pewnie już się <laughs> zdążyliście zorientować, więc dajcie znać, co sądzicie o Diablo Immortal. Jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie w komentarzach, bo pewnie o wszystkich szczegółach nie powiedziałem, ale to by było na tyle na razie. Dajcie znać raz jeszcze, komentujcie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Ready yet. I need healing.